Wejherowo, Wejherowo, Rumiaczew, Władysławowo, nawet piękna Kościerzyna kibicuje Arce Gdynia.
Rumia Trzew, Władysławowo. Kościerzyna. Kibicuje. Arce Gdynia.
Zaczynamy szybką lekcję języka kaszubskiego.
Cześć, nazywam się Sebastian, jestem z Mławy.
Cześć, nazywam się Dawid Gojny, mam 29 lat, pochodzę z Wodzisławia Śląskiego.
Dzień dobry, nazywam się Martin Dobrotka, pochodzę z Bratisławy, ze Słowacji.
Witam wszystkich, nazywam się Paweł Lenarcik, mam 28 lat, pochodzę z Tomaszowa Mazowieckiego.
Apeniaści.
No.
Apeniaści. Wyjaśnienie potem dacie, to opuścimy na dole w napisie.
Myślę, że nie będzie potrzebne, to my wiemy.
Nie, bez wyjaśnienia. Po prostu jesteśmy
Dobra.
No.
apeniaści.
No to może iść lentilki.
Dobra, no, jak chcecie, no.
Nie, to dobra, no okej, no dobra, lentilki.
Może być lentilki.
Decydujecie, jak według was ten wyraz się wymawia i co on może oznaczać. Jeżeli wymowa będzie poprawna, dajemy wam punkt. Jeżeli podacie znaczenie, dajemy wam drugi punkt. Czyli można za każdy wyraz zdobyć dwa punkty.
Dobra.
0 lub 1.
Dobra.
Myślę, że to jest Krym. Czekaj, to jest E, nie, to nie będzie E.
Nie, to będzie normalnie jak po polsku.
Krum? Krum? Krum.
Krum.
Jo to zoom.
Ty to wiesz, to powiedz koledze.
Ale wymowy nie wiem.
Czekaj, ja miałem na koszulce do Brodka z...
No. I zu, no to tak. A jak się mówiło?
i chyba... Nie wiem.
Krym, Krym, tak? Krym, Krym, Krym.
Czy po prostu...
<laughs> Krym.
Damy? Krym.
Dobrótka.
Dobrótko, czyli U będzie.
Chyba.
Krum?
Krum.
Krum.
Krem chyba to było krem.
Krem.
Wiemy, co to jest sklep.
To jest sklep.
Sklep.
Po czesku jest kram.
Tak, już jedziemy z nimi.
Jak się czyta?
No czyta, czekaj, karno.
No karno.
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 Karno, karno.
Wymowa.
Wymowa karno. Karno.
<laughs> Karno, ale tak, ale
Prawidłowo. Tu nie było komplikacji.
Ale ty, co mamy karno?
znaczenie.
O, ja myślę, że jedzenie dla zwierząt, nie?
Ale tu je parno. Nie? To się tak nie gada?
To też karny, jakby że karny penalty.
Karno. Aha.
Ale nie, czekaj.
A to podpowiedź za pół punktu.
Poczekaj.
Mamy na razie 3 punkty.
No dobra, jest nieźle, to daj jedną.
3,5 na 4 to tak jest nieźle.
No.
To może podpowiedź.
Poprosimy.
Wy ją tworzycie.
Drużyna.
Drużyna, team, duet.
Karno. Drużyna niech będzie.
Drużyna?
Wie.
Ale tam jest N, N.
N, karny, karno, karno.
Karno, karno.
Dobra, drużyna.
Karny.
3,5 punktu.
Ale idą.
Ajajaj.
Jak jest po słowacku drużyna?
Już ja nie wiem. Mnóstwo.
Ale apeniaści są nieźli, apeniaści.
Jest nieźle. <laughs> Dawaj następne. Oj, ciężary się zaczynają.
Czekaj.
Poczekaj, jak no, miączy.
Miunci. Miunci.
Miunci? Tak jak jest?
No to powiedz to po swojemu.
Miunci.
Miunci. To jest, to są te słodycze, nie? Nie są słodycze?
Słodycze mogą być, no. Albo, czekaj, no nie, mąka to
Nie, mąka.
mąka, nie?
Nie wiem kompletnie.
Nio.
Dobra, to weźmiemy jedną podpowiedź teraz.
No prosimy o podpowiedź.
Komentatorzy na przykład mówią, ale sędzia dzisiaj prowadzi te...
Jak oni godują? Komentatorzy na meczu.
No to zawody, Miunji to zawody. No albo spektakl, albo zawody.
Albo zajęcia.
Ale dzisiaj rozgrywają piękne zawody. Komentatorzy tak mówią, nie?
Co mecz?
Bo o nas?
<laughs>
O nas tak.
Nie no, zawody, to zawody.
Idziemy w zawody?
Miąć.
No na wyżej, no będzie zawód.
To jest strzał. No to niech będzie.
Miłosny. Zawody.
Prawidłowa odpowiedź.
5 na 6, to jest pięknie.
Szczerze?
To już oj, przeciwnicy nie będą mieli.
Ojej. Tylko tutaj wymowa.
A co myślisz, że to jest to?
Tak, no musi być.
No żółty. Tak? Czy, bo to jest inne o. Czyli widzisz, to jest to takie.
Tak, tam jest.
Czy to może być podchwytliwe, czy nie? Myślisz, że to będzie tak...
Nie, no chyba nie.
No żółci, żółty.
Żółty?
Na Słowacji mamy też takie i czyta się to UO. UO.
Żółty.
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 Żółty? Jak myślisz?
Ży chyba zostanie jak jest.
Żółty. Żółty.
Żółci. Żółci.
Żółty.
Ja bym zostawił żyły na pewno, tylko te o, nie wiem jak wymowę.
Że o czy y?
O? No właśnie.
Nie, o.
No to ty powiedz. Ty, bo ty, no to będziesz, no, mów.
Powiedz to po swojemu.
No to daj, to ty powiedz.
Nie, nie, ty powiedz, powiedz.
Żółty.
Żółci. Żółci.
Żółty, dobra no. 6 punktów na 8.
Zapamiętajmy.
Okej, żółty.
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 Ziółty.
Żółty.
Ż, I, I.
Żółci. Czyli Gdyni.
Gdyni.
Czyli Gdyni.
Ziółty było. Gdyni. Ziół.
Gdynio. Gdyni.
W sumie tutaj jest, tam było zi, to jest Gdyni.
Gdynio.
Może. Nie, nie może.
Gdynio. Gdyni?
Gdynio?
Albo Gdyni.
A few moments later.
Dobra.
Arka Gdynio czy Gdyni?
Sekunda.
Arka Gdynio Kościerzinio.
Gdynio. No Gdyni.
No, mówiłem. Ziółty.
Radza. <laughs> Żartuję.
Sadza.
Sadza. Sadza to jest popiół po śląsku.
Sadza, czekaj. Sydzy? Czekaj, bo jest jak E, kaszubskie to jest Y. A tak samo będzie U.
Jak w Niemczech, niemiecki coś. <laughs>
Sądza. Nie,
A masz jakieś ten, literkę w tym, w słowackim?
Nie, takie nie, takie nie.
To sodu, sodo.
Ale tam jest na końcu normalne.
No, sodzo.
Sidza? Nie, nie. Sidza?
No daj, Sidza.
Sidza.
Dajmy coś, że sodza.
Sodza. Sodza.
Sodza.
O kurde.
Sandza.
Sądza, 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 sądza. Myślę, czy coś do czegoś może być, ale chyba nie. Dała podpowiedź weźmiemy.
A co myślisz, że ten by był sędzia?
Chyba że sędzia, no.
Sądzić ziemia, popiół.
Kosztuje, ale można.
Sandza.
Sandza.
No, podpowiedź poproszę.
No, to podpowiedź weźmiemy.
Tak?
Daj podpowiedź.
Biega po boisku też.
No to sędzia, no.
O.
Sędzia.
Sędzia, no.
No tak.
Sędzia.
Definitywnie i ostatecznie.
Sędzia.
Będzie, czyli pół punkta straciliśmy.
Prawidłowa odpowiedź.
No dobra, no okej.
Kurde no.
No to jest to samo O, S, Y.
No, brzyd.
No.
Brzyd.
I, to było takie I.
Brzyd.
No ale teraz
Brudny jesteś, nie? To brud.
Brud albo brud. Brud albo przód. <laughs> Ale nie, no przód nie będzie.
chyba będzie trzeba wziąć.
Podpowiedź za pół punktu, nie?
No.
Bierzemy podpowiedź?
No, podpowiedź.
Dobra, weźmiemy podpowiedź.
Nie bójcie się, że rywale będą szli na
<laughs> Myślę, nie.
Kto tam, a kto to jest?
Lenti.
niespodzianka.
Lenti Martin.
No.
Pół punktu, dawaj.
Pół punktu.
Słodki i zdrowy.
Żyd.
Miód.
Miód, no.
Chyba co?
Tak?
No, a co innego?
Słodki, czyli coś, no tak.
I zdrowy, no.
Jabłko, nie?
O, no, coś może być takiego, no.
Końcówka ta sama, UD.
On jest. Miód, no.
Nawet. Może być.
To owoce.
No to owoce.
Miód, no.
Owoc, panowie.
Kurde.
<laughs> Owoc, owoc. No dobra, no.
A to już inne O.
Koło. To jest chyba zwykłe normalnie.
No, chyba tak.
A ja teraz myślę, że teraz to będzie rower. A nie wiem dlaczego, ale tak myślę.
Koło, koło.
Koło.
Koło?
No.
Koło.
Po czesku jest kolo na rower.
Gdzie rower? No to rower.
No.
O kurde.
Po śląsku to jest koło rower.
Serio?
No, to samo.
Ja po to, ja jestem tu z tobą, żebyś ty mi podpowiedział.
No to jest U, z U. Tylko że to jest to z kreską takie, to było U, U.
A myślałem, że będzie ten handicap, że jestem z tobą. Jak?
Po śląsku jest koło, normalnie koło.
No to tutaj mamy U z kreską w drugą stronę.
Ida na koło, nie? To będzie
U, tak.
A to jest U. A to jest takie, no U.
Kóło.
Kóło.
jak po śląsku.
No to daj.
Nie wiem, no koło.
No.
Kłeło? Kłeło.
Jastre.
Jastrzębie. Nie, żartuję.
To, no i to już mamy, widzisz, z kaszel, czyli jastry, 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 jastrzy,
Dawaj ty.
Wymowę?
No.
<laughs> Możesz się debila zrobić? To ty dawaj.
No dawaj.
Jastrej.
jastrie, jastry.
<laughs> No, o, to było idealnie.
Stry? Tak, damy?
No.
Jastre.
Nie wiem, co mam z tym zrobić.
<laughs> Jastre.
Jastre. Jastre.
Nie, jeżeli się tak bawimy, to nie. To po prostu jest jastre.
Nie, nie, żartuję.
No jastre, no to mówimy.
Jastre, no mówię, ja mam trochę chrypę dzisiaj, ale chrypę mam.
No jak? No. Jastre.
Mam chrypę, jastre.
Jastre.
Operator zaliczymy?
No jak?
Czekaj, czekaj.
Ja, było dobrze. Jastre.
Przepiję gardło wodą i odpowiem wtedy, bo mam chrypę bardzo dzisiaj.
No.
Przekonacie się na montażu, czy będzie tam ding.
Ale czekaj.
Nie, no jastre. Tylko to E.
Jastre.
A no tak.
To będzie...
Jakiś ptak albo co, nie?
Nie,
Jaskrawe.
jastrząb?
Można podpowiedź?
No, podpowiedź weźmiemy.
Podpowiedź potrzebuję.
Zbliżają się wielkimi krokami.
Święta Wielkanoc.
Święta wielkanocne, tak?
A, to są Wielkanoc. No.
Tak, święta Wielkanoc. No, Wielkanoc.
Wielkanoc.
Nieźle, jest nieźle.
Bardzo dobrze, bardzo dobrze.
I ostatni wyraz.
Ostatni wyraz.
To będzie chyba do zobaczenia albo do widzenia.
No.
Tylko teraz będzie trzeba ten.
Koło. Kłeło?
Kłeło.
Kłeło. Rower.
Kłeło.
Do
To y, to jest y na końcu na pewno.
Ja powiem do, a ty dokończ drugie słowo.
<laughs> Dzięki.
Dobra?
Ale kłeło było o.
To, co powiedziałeś przed chwilą, było dobrze.
Uzdrzeny? Nie, y, nie.
Do uzdrzeni.
Do uzdrzeni.
Do uzdrzeni.
Do uzdrzeni.
Łezdrzeni.
No.
Do łezdrzeni.
No nie mogę zaliczyć, bo jest do uzdrzeni.
Uzdrzeni.
A wy powiedzieliście łezdrzeni, czyli zdecydowanie no
Ale szczerze,
Uzdrzeni.
postawiliście na
A jest co?
jedna literka.
Ale Martin będzie miał łatwo, bo to takie słowackie bardziej.
No i teraz znaczenie.
Do widzenia czy do zobaczenia?
Przecież to jest to samo, nie?
Do widzenia, do widzenia, do uzdrzy, do widzenia, do zobaczenia.
Nie, do uderzenia. Do zobaczenia chyba. Czy, no właśnie, to albo to.
To jest...
No, do zobaczenia.
Do zobaczenia.
Tak, do uzdrenia jakby, no. Ja by powiedziałem, że bardziej do zobaczenia.
No, no. To do zobaczenia.
Do widzenia.
Moja pierwsza myśl do zobaczenia była.
A ty co? Tak? To 3-4 kto było? Czy ty, czy ja? No twoja jest jaka?
Do zobaczenia.
A moja do widzenia. No dawaj. Czy to chcesz na ciebie postawimy? No dobra, to mów.
Takie coś mam przeczucie.
Ja to, no, ufam tobie, no.
Ja zaufam swojej intuicji.
No.
Do zobaczenia.
Prawidłowo.
Tak! Pięknie.
Jak słyszałem, że w pierwszej grupie jest Goju, to moim zdaniem już wiedziałem, że wygram.
Ciężko z nim przegrać ogólnie, więc...
Pięknie, dziękujemy, dziękujemy, gratulacje.
Ej, nieźle.
Pięknie.
Dzięki wielkie.
Arka Gdynia Kaszebę.
Ej.